Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Slaying Simulator. Słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem zostawi się dość sporo łapek w górę. Dzisiaj proszę was o 100 łapek w górę, myślę, że będzie spoczko. Przy okazji, jeżeli jesteście nowi, zachęcam was również do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem, aby otrzymywać powiadomienia. Tym bardziej, że ostatnio niestety powiadomienia no nie za bardzo tutaj dobrze działają, więc polecam serdecznie zobaczyć, czy macie wszyscy dzwonek ustawiony. <clears throat> Tymczasem, tak jak obiecałem, na ostatnim odcinku ogarnąłem kod twitterowy. Ogólnie nie jest on jakiś specjalny, nazywa się update 12, w sensie musicie sobie wpisać update spacja 12, submit i dostajemy bodajże 1200 coinsów, gemów, przepraszam, tyle chyba dostaliśmy. Więc czy to dużo, czy to mało, nie mi to oceniać. Ale słuchajcie, mam pomysł dość zacny, żeby dzisiaj zobaczyć, jak właśnie ten boss się sprawuje słynny. Czy on jest aż taki silny rzeczywiście, czy go sklepiemy jakoś tam mimo wszystko. Przy okazji, tak patrzę na te tutaj wszystkie eksy, to chyba mimo wszystko będziemy musieli kolejne lodowe kupić. I zrobimy to właśnie w tym momencie. Ja sobie tymczasem tego ziomsa tutaj jeszcze raz poproszę o jakiegoś questa. Znowu <laughs> ten sam quest, 5 asasinów, więc no trochę bieda, szczerze mówiąc. No ale trudno się mówi. W ogóle mogę chyba mieć już lepszą broń, tak mi się wydaje. Czekajcie, exp już chyba będzie level 7 dokładnie. Czy ja mogę mieć level... Czekajcie, czy mogę mieć jakąś wyżej levelową broń? Mogę mieć ten mieczyk, chociaż nie wiem w sumie po co go biorę, jak za chwilę będziemy mieli jeszcze lepszy. Otwieramy kolejne lodowe jajko, czy to dobrze, to nie wiem. Co nam dropnie? Ej, znowu rzadki. Znowu rzadki pet, mamy dość spore szczęście, mianowicie tym razem nam królik dropnął. Ice Bunny. Mamy kolejnego peta, więc teraz w ogóle exp i gemy będą nam w ogóle tutaj znacznie szybciej się zbierały. Tak przynajmniej powinno być. No i tak też jest, zobaczcie, już tych asasinów mam na buta tak właściwie. Wydaje mi się, że od któregoś levela tak obstałem, że od 10 będziemy mieli już lepsze questy. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra, complete. I kolejne tutaj wleciały nam punkciory, właściwie gemy. Zastanawiam się właśnie, ile można mieć maksymalnie petów. Tutaj nie ma takiej informacji, więc ja sobie chyba otworzę jeszcze jedno jajko za chwilę za te 1500. No chyba, że nazbieramy sobie, nie wiem, ile tutaj są. To jest za te robuxy, to nie. To jest za 50, to jest za słabe. To jest za 250, to chyba nie. <laughs> Na te nas nie stać zdecydowanie. Ewentualnie te za 5000, te golden. Myślę, że to jest całkiem spoko opcja, żeby sobie dzisiaj nazbierać właśnie na takie jajko. Choć właśnie nie wiem, czy jeszcze wcześniej nie kupić jeszcze jednego takiego. O, tak się właśnie tutaj zastanawiam. No ale cóż, zobaczymy. Weźmy sobie tutaj o, kolejne asasinki, pokonajmy.
Okej. Ogólnie się bardzo przyjemnie gra, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy właśnie po ostatnim odcinku odpaliliście tą gierkę, ale gra się naprawdę zacnie. To znaczy, początek jest taki dość, powiedzmy, może nudny się wydawać, ale później już tak w miarę jakby upływu czasu naprawdę się to rozkręca i jest całkiem spoko. Fajnie się tutaj tym mieczykiem macha na lewo i prawo. Okej. <laughs> Tymczasem kolejne asasiny, tak jak widzicie, dość sporo widzów dołączyło do mnie w międzyczasie. W przerwie właśnie od nagrania ostatniego odcinka. Więc cały czas grałem i to jest znak na to, że tryb się podoba, więc mi się tutaj też jakby tutaj cieszę się, krótko mówiąc, <laughs> tutaj bez żadnych takich dziwnych określeń. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że mamy 11 level <laughs> i możemy sobie kupić lepszy tutaj mieczyk, Survival Knife. 45 damage, więc powinniśmy mieć, tak mi się wydaje, na buta już te asasiny. Zaraz zobaczymy. Czy tak jest? No i mamy na buta, zobaczcie. Jeps, jeden, drugi. To już jest takie farmienie w sumie. 3, 4 i 5. Jakby spoko opcją byłoby mieć tutaj prywatny serwer, wówczas nam by jakby tyle osób tutaj nie, czy może nie tyle, że przeszkadzało, to źle powiedziane, ale byłoby nam łatwiej. Spróbujmy tego bossa pokonać, 50 level, Overlord, o kurka, dobra, nie, to jeszcze nie ten czas, jak widzicie, no padłem na buta, tej Karolek 163 również padł na buta, więc no nie było warto. Ale myślę, że już niedługo, kto wie, kto wie. Myślę, że jak nazbieramy około 30 level, to będziemy mogli spróbować tutaj podjąć wyzwanie Actimela. Dobra, kolejne asasiny. Okej, spoko. Szkoda właśnie, że nie ma lepszych questów, kurczę. Właśnie ubolewam nad tym troszeczkę, szczerze mówiąc, bo przydałyby się questy o troszeczkę już wyższej wartości. Okej, kolejny assassin i kolejny questik zrobiony. Już za chwilę sobie, słuchajcie, kupimy te jajko, tak mówiłem, o wartości 5000. Więc myślę, że tam coś fajnego wydropi z niego. Jestem ciekawy, czy jak skanceluję tego questa, to czy będziemy mieli jakiegoś innego, aczkolwiek wątpię. Podejrzewam, że to będzie jedno i to samo. Mi się wydaje przynajmniej. Ok, 4 na 5 i 5 na 5 zrobione. Complete. No mamy już 5000 prawie, już chyba teraz będziemy mieli nawet. Czekajcie, tutaj wezmę jeszcze jednego. O, już mamy. I otwórzmy sobie te złote jajka za 5000 gemów. Co tam tu może wydropić? Mamy 10% szans na legendarkę. Fajnie by było, gdyby nam się udało, aczkolwiek ten uncommon również będzie spoko. Już sprawdzamy, co my tu mamy. Mamy common, golden bunny. No niestety tym razem nam szczęście nie dopisało, aczkolwiek no niewiele więcej daje, troszeczkę więcej expa. Możemy mieć 4 na pewno, tyle wiemy.
No nic, mi się wydaje, że bardziej nam się opłacało te lodowe kupić mimo wszystko. Albo może w sumie tak dla sprawdzenia otwórzmy sobie, o tutaj jakiś koleś wlazł i nam tutaj zabije te podstawowe. Może dla sprawdzenia warto, słuchajcie, ten... Warto kupić te, co było na respie jajko. Ono się wydawało być całkiem spoko. Ok, complete. Chodzi mi konkretniej o to. O, Leafy Egg. 25% szans na to, że dostaniemy jakieś rzadkie. Mamy Uncommon, misia. A w sumie twórzmy jeszcze kilka. Uncommon, kolejny. Uwaga, uwaga, znowu Uncommon. W ogóle ten misio jakie ma statsy? 3 razy więcej expa, 2 razy więcej gemów. No lepszy jest niż ten Kitty na pewno. Jestem ciekawy, czy otwieranie kilku jajek jakby wymaga jakiegoś Game Passu. Zaraz sprawdzimy to. R. Na pewno. Jestem przekonany. Jasne, 700 robuxów, prawie jak Bubblegum. Strasznie dużo. Panda tutaj, misiu panda. No i na razie tyle, słuchajcie, więc czy ja mogę założyć właśnie kolejnego piątego? Equip. Czekajcie, chyba już nie mogę, tak mi się wydaje. Tylko 4 możemy mieć? Zgadza się, tylko 4, albo mi się coś zwiesiło, ale najprawdopodobniej tylko 4. Właśnie, Game Passy, tutaj mamy Game Passy. Czy można mieć większą liczbę petów? Zaraz sprawdzimy. Iron Skin, teleporty, tego nie chcę. Tu mamy te jajka, 4 plus 4 pety i to kosztuje ile? Uwaga, uwaga, a dobra, tu mam 900 robuxów. No niestety, ale na chwilę obecną nie stać mnie nawet, jakbym chciał bardzo. Więc w sumie zrobimy sobie taki motyw, że tego Kittiego wyrzućmy na chwilkę i dajmy sobie misiaka. On daje troszeczkę więcej tutaj, że tak powiem, troszeczkę więcej plusów. Okej, jeps, jeps. <laughs> To jest wręcz już takie farmienie tych asasinów. Nie wiem w sumie, czy te questy już się nam opłaca robić nawet, tak latać po nie. Troszeczkę szkoda, że tutaj praktycznie nikt nie ma uzbierany na kolejny świat. Byłoby znacznie łatwiej farmić, bo teraz jak widzicie, no trochę sobie przeszkadzamy. W sensie każdy się rzuca na tego samego asasina. Ok, complete. Mamy level 18 swoją drogą. Weźmy sobie już lepszy tutaj zdecydowanie jakiś sprzęt. O, ten nóż na przykład. On już, no tak, tu już mamy tak w ogóle na buta tego asasina. Jak będziemy mieli około 20 level, to spróbuję, słuchajcie, spróbuję jeszcze raz do tego bossa podejść. Może tym razem się nam uda. Mam taką cichą nadzieję.
Dobra, complete. No okej. Mamy już 19, więc jak widzicie, ten level leci jak szalony. W sumie chyba na tym etapie się nie opłaca tego questa brać, chyba że tak jak ja teraz, no niechcący wejdziecie, <laughs> to i rzeczywiście się opłaca. Zastanawiam się właśnie, czy teraz kupować kolejne pety, czy właściwie bardziej zbierać już na wyjście stąd. Właśnie na kolejny świat, że tak powiem, na Orc Swamp. Dobra, Assassin, jeps, kolejny leży. Complete, mam już 3000 w ogóle teraz się farmi, naprawdę mega, mega dużo. Mamy 20 level, więc myślę, że już nawet 21, więc myślę, że weźmiemy sobie, dobijemy do tego Demon Blade'a, który nam da 80 damage'u, więc całkiem sporo. No to już tak właściwie sobie przeszkadzamy nawzajem, więc jest trochę słabo pod tym względem. Dobra, Assassin kolejny. Jak wbijemy 22 level, to właśnie sobie wezmę tą nową broń i wówczas zobaczymy, czy tym razem nam się uda tutaj naszego Overlorda pokonać. 22 level, spoko. Weźmy sobie teraz nasz mieczyk. Sorry, nasz tutaj Demon Blade. Okej, gdzie to jest nasz Overlord? Chyba gdzieś zniknął, on się chyba musi zrespić po jakimś czasie, albo go może ktoś też tutaj, nie wiem, wyciągnął. Chyba nie. Musimy najwyraźniej poczekać. Niestety. Szkoda, że nowa broń też nie daje nam jakby tutaj więcej tych gemów, bo to jest takie dość kluczowe. No okej, jeps, jeps. Overlord się zrespił, niestety nie. Ja to mam pecha, <laughs> zawsze na tych odcinkach coś idzie nie tak. Ale jak widzicie, tutaj już coraz lepiej nam idzie zbieranie tego wszystkiego. Mamy już 22 level. Niedługo będziemy mogli pójść na PvP Zone. Z tego, co tak się orientuję, to pewnie tam poza bitkami z innymi jakby tutaj graczami nie będzie nic ciekawego. Ale no cóż, mówi się, słuchajcie, trudno. Zobaczymy, czy... O, tu jest Overlord. Ej, udałoby mi się go zabić? Czekajcie, czekajcie, tutaj troszeczkę... Trafiłem go w ogóle? Kurka, dobra. To jest jeszcze za wcześnie zdecydowanie. Myślę, że dopiero jak osiągniemy rzeczywiście ten 50 level taki, który on ma, to wówczas cokolwiek tutaj będziemy mogli zdziałać, więc siłą rzeczy musimy chyba jednak te lepsze jajka kupywać, tak mi się wydaje. Chociaż, kurczę, jakbym tak się postarał. Nie wiem, czemu w ogóle damage zadaje. O, udało mi się, ale chyba T-Rex dostał z niego wszystkie plusy, niestety. <laughs> No nic, trudno się mówi. Więc siłą rzeczy te questy warto tutaj jednak robić. Właśnie zastanawiam się, czy kurczę, czy otwierać tego Golden Egga, albo może mam inny pomysł. No zbieramy sobie na te jajko za 15 tysięcy, które było tutaj. O, myślę, że to będzie spoko opcja. Jak najbardziej. Mam Assassina kolejnego, jeps, leży. No teraz tak mówię, jest mi ciężko, bo tutaj dużo widzów, więc troszeczkę no zgarniają mi tych asasinów siłą rzeczy. Ja mówię, że te questy są takie, nie? Takie same cały czas. Cały czas te asasiny po piątkę. Więc skancelujmy go, będziemy może mieli innego. No jednak nie, cały czas ten sam.
No nic, szkoda, szkoda. Ale cóż, postaram się tak na szybkości może, nie wiem, czy nam się uda na odcinku. Będzie ciężko nazbierać właśnie na lepsze jajko. Gdybyśmy byli tutaj sami, bez widzów, to by się nam udało. <laughs> Co nie, bo wówczas właśnie byśmy mieli cały lód tak właściwie dla siebie. No ale nic, myślę, że sobie na kolejnym odcinku nazbieramy właśnie na to jajko i otworzymy. Ja tymczasem za tym wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze Slaying Simulatora, napiszcie w komentarzach. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.